No i witamy kolegów hodowców ponownie. Znajdujemy się teraz już w gołębniku rozpłodowo-lotowym, tak Adrian?
Tak, tak.
Czyli rozpłodowo-lotowym kolegi Adriana. Widzimy tutaj taki duży korytarz, okna, na ścianach dyplomy oczywiście. To od czego zaczynamy? Może pochwal się hodowcom. Pójdziemy, że tak powiem, tutaj od tyłu. Jakie tutaj gołąbki się znajdują w tym ostatnim boksie?
To są gołąbki lotowe.
Lotowe, roczne, stare.
Wymieszane. Ja mam roczne ze starymi.
A, to masz już. To może pokaż jakiegoś lotnika. Może z tych gołębi, który właśnie na WG Kosakowo, którego ja miałem od ciebie to jedno dziecko i był ojcem tego.
29, 30.
Drugie, co miał drugie miejsce na wspólnym gołębniku Kosakowo teraz na przylotach gołębi zimowych.
To jeszcze chodź tu dalej.
Z tej rodziny jakbyś miał coś, to pokaż, pochwal się.
Chodź tu dalej.
Ładne widzimy taki duża woliera, znaczy woliera i wlot od razu. Na ruszcie wszystko.
Tu jest z tej rodziny, tu jest akurat matka jest inna, bo tu jest z Jansenów gołębi, ale to jest z tego mojego lotnika z 29-30. Tu jest Jansenka do tego 29-30, czyli tak jakby Jansenka na Van Lona nałożone.
Mhm.
I taki gołąb samczyka, bardzo fajny gołąb, bardzo fajnie się mi sprawuje.
No ładne widzimy z budowy.
To jest z tych gołąbków. Ale mam jeszcze tak jakby, to jest, poczekaj, tu jest samczyk niemiecki. Tak jakby mi cały ojciec.
A czyli to masz jakby tu takie połączone boksy dwa.
Połączone, tak, tak.
Widzimy. Ale tak chyba nie miałeś wcześniej. Widać tu już jakiś przeróbeczka właśnie, bo świeże cięcie.
Nie, przerabiałem to. No, tu jest 29-30 z mojego tego lotnika.
Czyli połączyłeś. A jaki był cel tego, żeby tu połączyć te boksy?
No, kurde, jaki cel? No, troszkę mi to komplikowało, żebym przechodził, no ja musiałem iść naokoło.
Mhm.
Tak to sobie teraz wchodzę jednymi drzwiami stąd, drugimi stąd.
Czyli z czystego lenistwa.
No, troszkę dla udogodnienia.
<laughs> Dobrze, teraz przejdźmy oglądać tego gołąbeczka.
No to jest z tego lotnika też mojego.
Bo rozłóż tak więcej skrzydł, widzę, że bardzo ładny uskoki ma ten gołąbek.
No.
I to jest też z tej linii, z tej gołębi.
To jest brat jest u ciebie, ten co dał tego.
Aha. Ile gołębi przeznaczasz na loty w tym roku?
100.
100, o to ładne, to będzie duża drużyna.
No 100, 108 gołębi jest, no coś jeszcze może, widzisz, gołębie już patrzą do góry, pewnie jaszcząb gdzieś tam pewnie jest, bo
A to tak. Może jakiś gołąb dolatuje.
Czemu od razu wychodzisz z założenia, że jaszcząb?
Może.
O, coś tu przewróciłem.
No bo jest, jastrząb bije, naprawdę. Wziął mi jednego, jak już miesiąc u mnie gołębie gonił, wziął mi jednego, no ale bije niesamowicie.
To może też opowiedz teraz hodowcom, w jaki sposób przygotowujesz gołębie lotowe, jakieś specjalne przygotowania karmy, nie wiem, suplementy.
Jasiu, ja karmię gołąbki, wiesz zresztą, bo dużo rozmawiam na ten temat, mocno gołąbki karmię zimę, ja jakoś tam nie uznaję, żeby jakaś była karma lekka. Lekką karmę teraz, jak już zacznę gołębie wypuszczać lekką, strawną karmę, tam 50% dokładają gołębiom do mocnej karmy. Więc
A suplementacja
ziółka, no ziółka im dokładam kiedyś, znaczy dalej je chwalę od kolegi szkolnego, tak? Nie, koniecznego.
koniecznego.
Fajne zioła dla mnie.
Czy te herbatki, no.
Te herbatki, ja to parzę tym gołębiom herbatki, raz w tygodniu mnie mają tą herbatkę.
Czyli nic takiego niezwykłego, jakże tak powiem, na ten.
Dokładnie, no.
A w czasie lotów, jak coś możesz podpowiedzieć?
W czasie lotów, no to daję tam jakieś białeczko im dosypuję, odbudowa w poniedziałek, w środę Blissform do wody i jakieś coś energetycznego w czwartek. No ja się to mówi, jest tego teraz dużo, no każdy ma coś swojego upaczonego, no nie, ale staram się rok w roku zmieniać, no nie dawać jednego tego samego cały czas.
Wiadomo, wiadomo. Czyli tak eksperymentujesz trochę, można powiedzieć w ten sposób.
Tak, tak. No.
No to fajnie. Widzimy, później przejdziemy za chwilę jeszcze zerknąć tam, oglądać gołębie rozpłodowe, więc widzimy, koledzy, tak to właśnie wygląda u kolegi Adriana. Duże dwa obszerne boksy i tak jak my przed chwilą widzieli, wybita ściana z czystego lenistwa. Ale tu masz, widzę, drzwi przesuwne, czyli to też jakoś będziesz odgradzał, jak po locie wracają albo coś?
Dokładnie. Znaczy wiesz, tu mam gołębniki, tak, znaczy u mnie gołębie na razie w budowie są za ścianą.
A, czyli one jest tu... A wdowy gdzie są? A i tu...
Tu je właśnie przepuszczam.
Aha, przeganiasz.
Wchodzą mi z tymi wlotami dwoma i później je przeganiam tutaj.
Czyli wszystkie gołębie lotowe tędy powracają.
Tędy wchodzą.
No i tak to wygląda.
No.
Także dobrze, na razie dziękujemy, przejdziemy później. Radio też gra, cały czas słyszę.
Radio gra cały czas.
Aha, czyli muzyki słuchają.
No.
To fajnie. No i tu jeszcze chcieliśmy pokazać gołąbki, lotniki u kolegi Adriana. Widać ładna forma. Może powiedz teraz, co to za gołębia trzymiesz w ręce?
To jest gołąbek roczniak z moich gołębi, czyli zakupionych z hodowli belgijskiej. Brat tego gołąbka w tamtym roku, w 19 roku na młodych zrobił trzy razy, trzy razy był trzeci na oddział gołębi młodych.
O, to super.
Mógł być pierwszy. Mógł być pierwszy, bo miałem wtedy 6 czy po 7 gołębi pierwszych na oddział. Więc mógł i on był w tej siódemce, ale wyszedł trzeci.
No widzimy, że bardzo ładnej budowy.
To jest
To jest z tych gołębi Leo Hermesa z Olimpiady 003 z tych Belgów, wiem.
z tych Belgów, tak, tak.
Wiem, bo ja też jednego miałem z tej hodowli, także super.
I to jest...
To u mnie było podobnie, tylko ja miałem sparowanego na kolegi Arkadiusza Bittnera i też miał 3 razy, był drugi na oddział, czyli podobnie. Podobnie.
To jest brat jego, to jest roczniak, ale mam i to jest, widać, że te gołąbki są naprawdę super gołębie, bo ten brat tego, co był 3 razy trzeci na oddział, za roczniaka już jest drugim lotnikiem gołębi rocznych oddziału.
Bardzo ładnie. Mhm. To pokaż jeszcze tego brata.
Już go pokażę.
Pokażemy hodowcom. A żadnych młodych nie chowasz po tych lotnikach?
Tu nie, na razie tu jest nic, tu jest na razie...
Aha. A czyli jakąś sztuczkę masz, nic nie mówisz.
Tak, dokładnie, chcę w tym roku troszkę spróbować inaczej, na sucho.
Metodą na sucho, tak? Aha.
Jak kiedyś na innym gołębniku leciałem, to bardzo mi to fajnie...
Ja już chciałem kolegom zaproponować jakieś młode na sprzedaż, no tu widzimy cele puste.
Coś z rozpłodu będę miał na pewno, ale bodajże drugi lęk będę chciał może coś sprzedać.
No to. Mhm.
Tu jest właśnie brat tego gołąbka, który z 19 roku, tak jak mówiłem, pełny brat do tego, to 3 razy był trzeci na oddział, a ten gołąbek jest w 2020 roku.
Czyli to jest pełny brat do tego, któryśmy widzieli, tak? Czyli z tych Belgów masz dwa tylko te gołębie, czy coś więcej?
Nie, nie, mam 3.
Aha.
4 gołąbki są, bo 2 roczniaki.
I dwa wybitnie się pokazały.
Tak.
Aha, więc...
I on jest drugim lotnikiem rocznym.
No też bardzo ładne widać skrzydełko, fajne gołębie. No to nic, no trzymiemy, Adrian, za ciebie kciuki, żeby ci te gołąbki leciały też fajnie w tym roku. No i jakby tu ktoś chciał sobie z kolegą Adrianem porozmawiać na temat hodowli, coś zapytać, to tak jak zawsze tam w opisie dajemy numer telefonu, także można tu śmiało kontaktować się z kolegą Adrianem.
Ten gołąbek z linii włosa tak samo 3 razy. W tamtym roku mieliśmy 2 razy Niemcy, przepraszam, skłamałem.
Widzimy.
2 razy grochowy.
A kąpiel dajesz często gołębiom?
Raz w tygodniu kąpiel gołębi.
Raz w tygodniu. Jakieś specjalne dodatki?
Sól od Krzysztofa Szkolnego.
Aha.
Daję do wody i tak.
Sól morska, wiem, wiem. Czyli bardzo fajnie.
Więc no akurat teraz w tym roku tak próbuję.
Dobrze.
No, w zeszłym roku dawałem z Rofielda sól, czy z Benette dawałem tak samo do wody, więc no teraz, no tak jak mówię, no lubię trochę testować, więc chcę spróbować, jak będzie na czymś innym, no.
Mhm. Dokładnie. Może jeszcze kolego przypomni nam wyniki z dwóch, trzech ostatnich lat, jakieś sukcesy na tle oddziału, okręgu.
Jasiu, no lecę w czołówce oddziału. Wiadomo, że rok rokowi nie jest równy, no. Każdy się to mówi, no uczy na własnych błędach, no wtedy 2 lata temu byłem czwartym na gołębi dorosłych w oddziale, na młodych bardzo fajnie mi szło, ale jeden w 19 roku mówię, lot mi zalało zegar, bardzo fajnie stałem, no ale jak jeden lot odpadnie, no to wiadomo, co się dzieje, ale ja się nie poddałem, kolejny zegar kupiłem, gołębie wpisałem na młodych i był wynik, miałem czwartą, piątą drużynę na lot okręgowy gołębi młodych, więc no trochę dlatego mówię, 450 km.
Mhm. Wiadomo. No. O, to fajnie. Czyli na tych długich, ale lot okręgowy macie na jakim dystansie? O, Ale też wiem, że miałeś w którymś roku pierwszego na ten okręg, nie?
Oczywiście, to nie pamiętam dokładnie z roku, chyba w 15 albo w 17 roku. W 15 był pierwszym go miałem, a czwartego miałem chyba w 17 bodajże. Taki był bardzo katastrofalny lot w 17 roku. To miałem wtedy czwartego gołębia na okręg, pierwszego w oddziale bodajże tego gołąbka miałem. No. W 20 roku no to skończyłem na drugim miejscu gołębi młodych, 10 starych. No przede mną tylko brat mój wygrał ze mną, ale jak to się mówi, no brat to tak jak ja, więc razem sobie to wszystko, jak się to mówi, dogadujemy i no i w każdym razie to samo nazwisko jest pierwsze i drugie miejsce, no to
Aha. Układacie, nie? Więc fajnie. Czyli fajnie. No widzimy, że coś się przebija. Tak jak mówiłem, życzymy Ci powodzenia, żeby te wyniki coraz to wyżej.
nie dziękuję.
<laughs> No. No i właśnie widzimy, jesteśmy już w gołębniku rozpłodowym. Tu Adrian, widzę, że tu walczy.
Pupilek.
O, no widać, że ten polubił cię.
Pupilek to jest. No, to jest super belk też z tych hodowli, których...
Z tego Franza Flegensa, tak?
Tak, tak. Bardzo fajny gołąb, dał mi już w tamtym roku, w 20 roku był gołąbek czwarty, nie, przepraszam, 20 na okręg, a pierwszy na oddział właśnie z lotu 450 km.
Rozłóż może jego skrzydełko. Pięknie, widzimy ładnie utrzymane. Pewnie po tej soli.
No może. No ale on jest taki jeden z moich ulubionych gołąbków.
Ładnie. No widać jest. Walczy, tam ma żonę, partnerkę jaką mu dałeś?
No młódeczki też samice z Belgów, ale z czego nie pamiętam, bo ja tych gołębi jest dość sporo i też samica jest z Belgów.
Wiem. No bardzo ładna samica.
No.
I tam młode są, aha. Tu już też masz, czyli w tym momencie masz takie młode pod obrączkę, można powiedzieć, nie?
Znaczy no, tam na...
Czy widzimy, że rozpłód ten swój prywatny masz niewielki, bo to są wszystkie gołębie rozpłodowe, tak?
Tak, no i tam mam jeszcze na nowym gołębniku 16, 8 par jeszcze mamy.
Aha, tam jeszcze widzimy ten nowy gołębnik przygotowany na młode. Tam też może przejdziemy chwileczkę, zrobimy prezentację też tego gołębnika.
To jest ojciec tego właśnie gołąbka, który się chwaliłem, no bo jest się czym pochwalić, który był 3 razy trzeci na oddział, ten niebieski.
Aha. No widzimy ładne, ładne gołąbki utrzymane. Może złap jeszcze tego gołąbka, zerkniemy na niego, jak już jesteśmy w gołębniku rozpłodowym.
A ci tu nie bój się.
Czy to jest ten Belg, tak?
To jest ten Belg, tak.
Z 17 roku, tak?
No to z 17 roku.
No troszkę wiadomo, pokiereszował lotki, jak go łapałeś.
No troszkę go pogiąłem, ale...
O nic mu nie będzie. Na wystawę nie idź.
Dokładnie. Ale...
Pokaż tak budowę, rozłóż mu plecki, bo widzę, ładnie widzimy, ogon w dół ciągnie. No ładny, no widać, że bardzo podobny do tych dzieci swoich.
No.
Czyli urodą na niego idą. No widzimy, że naprawdę fajne te gołąbeczki. No i widzimy.
A matkę jeszcze pokażę, ona na młodeczkach jeszcze złapię ją, będzie mi lepiej ją złapać.
A tamta ciemna taka z tyłu samiczka to jest z jakiej gołębi?
To jest z Jansenów.
Kojarzysz? O, z Jansenów. No.
Tu jest matka.
Matka to jest też oryginał Belg?
Też oryginał Belg.
Aha, czyli praktycznie zabazowałeś, widzę, na tej hodowli.
Tak, tak. No nie powiem złego słowa o tych gołąbkach.
Czyli widzimy, trafiony był zakup tej hodowli.
Tak.
Kolega Adrian jest zadowolony, to cieszymy się. Bardzo fajnie. Dobra, jeszcze przejdziemy kolegom, pokażemy ten twój nowy gołębnik. I na tym będziemy kończyć relację od kolegi Adriana. Tu jeszcze takim ujęciem z gołębnika rozpłodowego z tym walecznym ptaszkiem.
I tu jeszcze pochwalę się tym moim najlepszym lotnikiem oddziału 2930. To jest właśnie ten, to jest tego, co ty miałeś, tak.
To z tego gołębia, co ja miałem, tak? Dokładnie, też taki mazany i z białymi piórkami. Znaczy ten u mnie to już jest wnuk do tego gołębia, tak?
Tak, tak. To jest ten mój lotnik.
Ładny gołąb.
Jest tu.
Jaki on miał wynik?
Pierwszy lotnik oddziału gołębi rocznych, pierwszy lotnik gołębi dorosłych gołębi. W rok porządno, nie?
I później przeznaczyłeś go do rozpłodu.
I później dałem go do rozpłodu. No ja się akurat w tym czasie przeprowadzałem na nowe miejsce, no nie?
Aha.
Więc wtedy już go nie ryzykowałem, nie.
Wiem. No i tu widzimy takie schody na ten nowy gołębnik. Zrobiłeś, Adrian, jak u Chińczyków na podejście. Przejdziemy, zobaczymy. Schody fajne, wychodzi się. No i tu się nam pojawia już ten gołębnik. Woliera. Ciekawe wloty na ziemi. Deska tarasowa. No i tu gołąbeczki rozpłodowe. No i stąd też mamy widok na lotowe gołębie i rozpłodowe wloty. Prowadź, Adrian.
Proszę.
Ścianeczki. Ładnie, róż to wszędzie. No i tu mamy, widzę, przygotowane na gołębie młode.
Na gołębie młode.
Ciekawe, widzę u góry krateczka, to już nie chcesz ich tam puszczać.
Nie chcę, żeby nie srały jeden po drugim.
Wentylacja. No i bardzo fajnie. Widzimy bardzo ciekawie, no prosto. Widzę, że ruszta nie stosowałeś na podłodze, że już szpachelka w ruch pójdzie.
Pojechać, tak.
<laughs> Dobrze.
Szpachelką.
Obrączek widzimy tu troszkę masz.
No jest sprzęt trochę zaobrączkowanych. W tym gołębniku właśnie, bo to puszczałem troszkę wcześniej.
Aha. Bo tu już widzimy są młode, takie no dosyć duże już tam na miskach. Tam jakieś sieczki. Chcesz nam tu coś pokazać? Ten pstry taki widzimy ładny, ciekawy gołąbek. Może go zaprezentujesz?
To jest też Belg.
Bo czyli jak widzimy wszystkie te belki.
To jest dosłownie Dirk van der Bulk.
Aha. Nie, to jest Dirk van de Bulk?
No.
Pokaż.
Tylko to jest ten speed, no dobrze mówię, Dirk van der Bulk.
Widzimy oczko. No nie wiem, no pytam się ciebie.
Nie no, Speedbulla to nie był Dirk van den Burg.
Nie, nie, to jest, nie. Nie pamiętam.
To mniejsza o to, to zaprezentujemy gołąbka, a na razie rodowodu.
No. No i już po nim są, tam jest znowu samiczka z Belgów,
Przykuł moją uwagę, bo taki ciekawy kolor ma. Szymelki. Szymelki są z jakich?
z Wanlonów.
Z Wanlony. Czyli tu masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć celi, osiem, przepraszam, osiem.
Tak. 8 cel, 16 gołąbków.
O, fajnie, widzimy.
Bardzo fajny gołębniczek. Moim zdaniem najlepszy, żeby było mniej gołąbków. Wtedy ja widzę, jak jest parowanie gołąbków, jak jest mniej boksów.
Nie ma stłuczek tyle i w ogóle wiadomo.
No naprawdę.
To ja też to już odniosłem to wrażenie.
Super sprawa.
No i dobrze, tu mamy te gołąbeczki, widzimy fajnie, tu mają woliera, powietrza dużo. Dobrze, więc na tym kończymy relację u kolegi Adriana w gołębnikach lotowych. Myślę, że jeszcze kiedyś może będziemy mieć tu okazję w czasie lotów przyjechać. To kiedyś może coś nagramy. Będziemy testować czy patrzeć tutaj jak tutaj te wloty na ziemi, bo to taka ciekawostka na tarasie. Tutaj widzimy dach płaski taki. No ciekawy gołębniczek. Słońce tu widać fajnie pada. Myślę, że będzie to funkcjonowało fajnie.
Kolejny dolot.
Aha, to na wywózce dziś były?
No nie na wywózce, ale mówię ci, no jastrząb tuce, no to...
A pogonił i dolatują. No i tutaj oczywiście jeszcze podglądnęliśmy kolega Adriana.
Tak.
Nie tylko widzę gołębie, bo i przepiękne, duże, kolorowe papugi ma. Budeczki zielone. Jaka to jest rasa, Adrian? Tych zielono-czerwonych?
Królewskie. Papuga królewska.
Królewskie, aha. A tutaj druga ta?
Tutaj są papugi barawandy.
Barawandy, aha. A te?
Aleksandrety.
Mhm. Widzę, że lepiej znasz nazwy papug jak gołębi.
No bardziej, no ale są cztery pary, kto to pamięta.
<laughs> Aha.
Jak jest gołębi dość sporo, więc...
Widzimy fajne, fajne budki na papugi. Pochwalę się, że to nasza firma wykonywała. Jak się to spisuje?
No fajnie, dobrze, bardzo fajnie.
Fajnie. Czyli widzicie, koledzy.
Przemykam, jak bardziej wieje, czy na mrozy przemykam i no jest to, fajne to jest.
Super, także żegnamy się z kolegami. Pozdrawiamy wszystkich. Dobry lot.